Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z krótkim haulem. Jest to haul głównie ze stronki www.paatal.pl. Dam Wam linka w downbarze, żebyście wiedzieli dokładnie, o który sklep chodzi. Ja wiem, że wiele z Was go zna, ale dla tych, którzy nie wiedzą, podam Wam linka. Dlaczego zrobiłam tam zakupy? Zrobiłam już zakupy któryś raz z rzędu w tym sklepie internetowym i jestem bardzo, bardzo zadowolona. I zrobiłam zamówienie w ciągu godziny. Po prostu weszłam na stronkę, tak zobaczyć, czy są jakieś ciekawe nowości i tak dalej, bo zabierałam się za złożenie zamówienia nowego. No i wchodzę na stronkę, patrzę dzisiejsze nowości i Calvin Klein Infinitive Matte. Także powiedziałam, o nie, zrobiłam zamówienie w ciągu godziny, powiedziałam, że zaraz mi to wszystko wykupią. I udało mi się, zdobyłam kolor 201 Soft Beige. I dla tych wszystkich, którzy są w kolorze 180 w Revlon Color Stay, to ten kolor będzie świetny. Mam go dzisiaj na sobie, jest naprawdę fajny, jest bardzo lekki. Matuje dosyć fajnie, aczkolwiek nie zauważyłam, żeby matował jakoś super długo. Mimo tego, wiecie co, może dlatego, że mam nałożony puder na to, więc nie jestem w stanie ocenić, jak długo sam podkład matuje. Ale naprawdę jestem z niego zadowolona. Co się zdziwiłam, jak przyszedł do mnie ten podkład. Wytrzepałam go, wiecie, kilka razy tylko i nałożyłam sobie go na dłoń. Po prostu sama woda, <laughs> praktycznie sama woda. To jest napisane, że on jest oil free, aczkolwiek jak go nakładałam palcem na dłoń, miał taką właśnie taką dziwną, dziwną konsystencję, tłustawą dosyć, mimo tego, że nie ma on oleju, więc wiecie, i bardzo lekki, jest naprawdę bardzo lekki. Nie kryje zbyt dobrze, ale wiadomo, na lato tego nie trzeba. I naprawdę świetnie zgrał się z moim kolorem skóry. Ja go wybrałam, ten kolor, za pomocą stronki temptalia.com. I w każdym razie, no jestem z niego bardzo zadowolona jak na razie. Jak go trochę poużywam, to zrobię Wam recenzję, żebyście mieli jakiś punkt odniesienia, ten ja, Paulinka, ja, Paulinka, nie? Żebyście wiedzieli, o co chodzi tak dokładnie. To by było to. To był główny powód mojego zamówienia. Następne rzeczy to były takie żele antybakteryjne. Tu jest Kids Cleanse. Wiecie co, to jest 100 ml chyba tego. Tak, 100 ml i płaciłam za jedną butelkę 3,30, gdzie w Rossmannie chyba 6 zł kosztuje 50 ml. Także no wyszło mi o wiele taniej. A ja bez takiego wynalazku teraz raczej ciężko w lecie sobie wyobrażam życie. W zimie, bo tam jeszcze wiem, że te bakterie są wymrożone jakoś. No, aczkolwiek w lecie po prostu wszystko jest siedliskiem bakterii. Każda klamka, autobus, no po prostu... Dlatego potrzebuję czegoś takiego na uspokojenie moich nerwów. I zakupiłam jeszcze dwie rzeczy na stronce Paatal. Dwie ze Sleeka. I jest to rozświetlacz i jedna paletka. I rozświetlacz wygląda w ten sposób.
Czekajcie. Rozświetlacz wygląda tak. I do tego był taki pędzelek. Powiem Wam, że rozświetlacz bardzo mi się spodobał, bo nie ma chamskich i takich tandetnych drobinek. Jest naprawdę taki perłowe, perłowe wykończenie mam. Pokażę Wam swatcha. Przez wszystkie kolorki przejadę paluchem i pokażę Wam mniej więcej. Czy Wy to widzicie? <laughs> Jak on się pięknie błyszczy. To jest rozświetlenie na złoto, aczkolwiek na lato mi się wydaje, on jest idealny. Kurczę, nie wiem, czy coś widzicie, czy nie. Wydaje mi się, że powinniście. <laughs> Naprawdę jest świetny. No i druga rzecz to jest <laughs> paletka ze Sleek Makeup. I kupiłam w kolorze Acid, aczkolwiek <laughs> wyciągam to, patrzę, opakowanie było normalnie Acid. A wyciągam, patrzę z tyłu na paletce jest napisane Sunset. Po prostu myślałam, że się popłaczę. Po czym otwieram paletkę. Otwieram paletkę i co? I paletka, sorry, jednak jest Acid. I tutaj tak szczerze, jeśli wam mogę powiedzieć, to przeżyłam wielkie rozczarowanie. Kolory są naprawdę świetne, ale pigmentacja, no po prostu powiem wam, że myślałam, że będą to takie rewelacyjne cienie, a tak szczerze nic specjalnego to nie jest naprawdę. Dużo tańsze cienie są lepszej jakości niektóre niż ta, przynajmniej te matowe, bo te perłowe naprawdę mają fajną pigmentację. Jeśli nabiera się jej palcem, bo pędzelkiem wczoraj po prostu troszeczkę coś mnie zawiodły, aczkolwiek myślę, że to był taki chwilowy foch. Jak widzicie, o, te perłowe mają dobrą, dobrą, dobrą pigmentację, to jest naprawdę lekko przejechane tylko. Natomiast te matowe, no troszeczkę się na nich zawiodłam, szczególnie na tych neonowych i białym. Zaraz wam pokażę te neony. Chwilka. Neonowe kolorki wyglądają w ten sposób. I no, pigmentacją się zawiodłam, aczkolwiek bardzo mi się podobają kolory, dlatego będę robić wszystko, żeby tylko te kolory były jak najbardziej nasycone. Co zauważyłam jeszcze, że przy blendowaniu one się ścierają, te kolorki. No ale to jest tylko takie moje subiektywne zdanie. Każdy ocenia to jak może. Myślę, na pewno nie pójdzie w odstawkę ta paletka, bo stwierdziłam, że za bardzo ją chciałam, żeby teraz poszła w odstawkę i będzie używana.
I to by było na tyle z zakupów z paatal. Zrobiłam jeszcze sobie bardzo małe w tym miesiącu zamówienie z Oriflame, bo mianowicie zamówiłam sobie tylko wodę toaletową Full Moon i to jest nowa kolekcja. Ma bardzo ciekawy zapach. Napiszę Wam w downbarze, co ma za nuty zapachowe, bo jest naprawdę intrygujący ten zapach. A drugie kupiłam sobie <laughs> maszynkę do golenia i była w bardzo promocyjnej cenie. Teraz w katalogu numer 8 jest za 9,90 plus do tego 5 wkładów ostrzy, także myślę, że rewelacyjna cena. Pokażę Wam tą maszynkę i pierwszy raz się spotkałam z takim czymś, że maszynka ma na ostrzu takie paseczki. I jak udało mi się ustalić, te paseczki zapobiegają objechaniu nam żyletki, żeby się nie zaciąć, dlatego wow. Wczoraj się nią pierwszy raz używałam, naprawdę jest świetna. Praktycznie nie czuć, że się nią jedzie po nodze. Jest cudowna. To chyba tyle z zakupów moich. Dla wszystkich, którzy chcieliby wstąpić do Oriflame, piszcie do mnie, ja Wam napiszę szczegóły, bo naprawdę teraz jest bardzo fajna promocja. Także czekam na wiadomości prywatne od zainteresowanych. I na razie pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!